Przyjaciela.
Zatankuj za minimum pięćdziesiąt złotych. Wygraj jeden z pięćdziesięciu Renault Clio. Szczegóły na stacjach C P N i Petrochemia Płock.
Jak chronić organizm przed chorobami? Trzeba stosować zestawy witamin i minerałów, ale tylko kompletne i dobrze przyswajalne. Dlatego polecam Wigor.
Dla dorosłych Wigor Komplet. Ponad trzydzieści witamin, minerałów i mikroelementów. Dla dzieci Wigor Junior. Smaczne tabletki do ssania. Wigor Senior. Pełny zestaw witamin i minerałów dla osób po pięćdziesiątym roku życia.
Jedna tabletka Wigoru dziennie wzmacnia organizm i podnosi odporność na choroby, infekcje i stres.
Wigor. Kompletnych witamin moc.
Dzień zaczyna się spokojnie, by za chwilę...
Stop! A drugie śniadanie?
Lu to ziarna zbóż i mnóstwo naturalnych składników przemienionych w pyszne ciasteczka. Weź ze sobą Lu, ciasteczka zbożowe. To twoja codzienna porcja pysznej energii. Lu, energia zbóż na drugie śniadanie.
Nie wychodź bez nich z domu.
Danon Fantazja. Co o niej sądzicie?
Biały jogurt. Mmm, nie jest kwaśny.
Smakuje jak krem. Jem, kiedy mam ochotę na coś słodkiego.
Smakuje jak deser.
Kremowy, delikatny. To na pewno jogurt?
Kremowy, takiego jeszcze nie jadłem.
Mmm, fantazja. Gęstsza od innych.
Pierwszy krem jogurtowy Danon Fantazja. Gęsty i delikatny jogurt o smaku śmietankowego kremu.
A, to nie może być jogurt.
Problem bólu dotyczy każdego. Bóle głowy, bóle menstruacyjne, bóle zębów. Tradycyjne leki bywają nieskuteczne, dlatego specjaliści zalecają Ibuprom. Ibuprom to lek inteligentny. Skutecznie likwiduje źródło bólu, jakim najczęściej jest stan zapalny. Działa szybciej i dłużej, zwalcza nawet uciążliwy ból.
Jest dostępny bez recepty?
Tak, bo Ibuprom to lek sprawdzony i skuteczny, dlatego liczba stosujących go osób rośnie tak szybko.
Ibuprom. Silniejszy lek od bólu.
Nadchodzi nowy, wyjątkowo mocny smak. Colodent Super Świeżość. Unikalna kombinacja żelu i pasty ma tak oryginalny smak, że wszyscy chcą go poznać. Super nowość. Colodent Super Świeżość. Stać cię na doskonałość.
Jak skutecznie radzić sobie z przeziębieniem i grypą?
Oddajmy głos ekspertom.
Trzeba zwalczyć wszystkie objawy. Dlatego polecam Gripex. Lek, który zawiera trzy aktywne składniki. Pierwszy składnik obniża gorączkę, usuwa bóle głowy, gardła i mięśni. Drugi udrożnia nos i zwalcza katar. A trzeci działa przeciwkaszlowo.
Tak więc Gripex skutecznie usuwa typowe dolegliwości grypy i przeziębienia.
Dokładnie. Gripex to wyjątkowy lek o tak wszechstronnym działaniu.
Gripex na przeziębienie. Gripex na grypę.
Kawę rozpuszczalną Jacobs Kronung przygotowujemy z tych samych ziaren, co kawę mieloną. Dlatego w każdym opakowaniu kawy rozpuszczalnej Jacobs Kronung odnajdziesz niepowtarzalne bogactwo smaku i aromatu. Teraz jeszcze bogatszy aromat.
Superglina Jack Slater walczy z mafią Los Angeles. Wspólnie z jedenastoletnim fanem filmów akcji stawią czoło najgroźniejszym przestępcom. Efektowne eksplozje, zapierające dech pościgi i strzelaniny. Świat wielkiej przygody. Arnold Schwarzenegger jako bohater ostatniej akcji. dwudziestego października o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć z nadajników naziemnych lub dekoderów Polsatu.
Wiem, że w wielu sprawach możemy zrobić bardzo niewiele albo nic. Tym ważniejsze jest znaleźć nadzieję, że naprawdę możemy pomagać tym, którzy tej pomocy naprawdę oczekują. Dzieciom, dzieciom dotkniętym chorobami, dzieciom doświadczonym przez los. Kochani Państwo, jeżeli na półkach zobaczycie to słoneczko, kupujcie produkty z tych półek. To będzie oznaczało, że pomagacie konkretnym dzieciom, jakiejś małej Małgosi, małemu Jankowi. Tym dzieciom, konkretnym właśnie dzieciom, dajecie szansę na radość, szczęście i jasne dzieciństwo.
A na deser delicje szampańskie. Teraz jeszcze delikatniejszy biszkopt, bardziej owocowa galaretka i wspaniała czekolada. Delicje szampańskie. Codziennie na deser.
Voltaren Emulgel skutecznie usuwa bóle mięśni, stawów, pleców oraz bóle reumatyczne. Aktywny składnik Voltarenu, diklofenak, szybko zwalcza ból i przyspiesza leczenie.
Voltaren Emulgel skutecznie usuwa ból.
Nowość Nivea Visage. Krem na noc z przeciwzmarszczkowym koenzymem Q dziesięć. Teraz każdej nocy koenzym Q dziesięć wnika w Twoją skórę i wyraźnie redukuje zmarszczki. Sekret gładkiej skóry koenzym Q dziesięć w nowym kremie przeciwzmarszczkowym Q dziesięć na noc Nivea Visage.
Wow, stary, niezła piramidka. O kurde. Ale z tym grochem to trochę przekombinowałeś.
Są kapary, młotku.
Uuu, afrodyzjaczek.
That's what I like.
Wow.
Yeah. So good.
Mmm, misiu.
Satysfakcja gwarantowana. Hellmann's. Nie widziałeś może... O, sorry.
Pełno smaku!
W Monte firmy Zott znajdziesz wiele dobrego.
Pełno siły!
Dobrze, że coś zdrowego tak pysznie smakuje moim dzieciom.
Mmm, niam, niam! Pełno frajdy!
Monte firmy Zott. Pełno smaku, pełno siły, pełno frajdy.
Wchodzę.
Witaj, Złotko. Słyszałem, że jesteś gliną.
Zabawne. To samo słyszałam o tobie.
Doskonała ochrona.
Torba. Ciekawe klipsy.
Wygodny kształt.
Jeżeli ona jest w policji, to dlaczego ty się pocisz? Co? Ja?
Doskonała ochrona i nowy kształt.
To, co dobre dla Ferrari, sprawdzi się także w twoim samochodzie. Opracowana przez inżynierów Shell i Ferrari, nowa importowana benzyna Shell V-Power Racing to najwyższa jakość w Polsce i Europie. To ponad dziewięćdziesiąt dziewięć oktanów, więcej mocy, lepsze osiągi i płynne przyspieszenie już po pierwszym tankowaniu. To jakość, którą trudno doścignąć. Tankując Shell V-Power Racing zbierasz podwójne punkty Smart.
Chciałbym Państwu coś pokazać, jeśli pozwolicie. To jest moja mama. Mama to mama. A to jest moja starsza siostra Jagódka. Zwierzam się jej z największych tajemnic. A ten tu to jest Jasiek, mój największy przyjaciel. Sami swoi. Z nikim tyle nie gadam. Nie, to wcale nie jest takie drogie. W plusie rozmowy z nimi kosztują o połowę mniej. Halo? Halo?
Sami swoi. Teraz promocja dla nowych abonentów. Trzy najważniejsze numery, nawet o osiemdziesiąt procent taniej. W ten sposób zmieniamy świat na plus.
Są jednak rzeczy, które się nie kończą. Na przykład apetyt Karola.
Za dużo je.
O, placki.
Placki?
Mhm, tak, tak.
Wody! Wody! Tak sobie wyjąć bułkę.
Pycha. Normalnie pycha.
Producent nowej margaryny Delma Extra zaprasza na serial komediowy.
O.
Brandon Lee i Nick Mancuso. Śmiertelnie niebezpieczne starcie, które może być początkiem końca mafii. Przypadkowy świadek morderstwa próbuje znaleźć sposób na przeżycie. Jego atutem jest znajomość wschodnich sztuk walki i niebywały spryt. Uragan ognia. W sobotę dwudziestego pierwszego października o dwudziestej drugiej.
Jeśli byłeś świadkiem przestępstwa, nie wahaj się, policja czeka na twój telefon. Być może dzięki niemu śledztwo zakończy się, a sprawy znajdą swój finał w sądzie. Sprawcy wszystkich przestępstw powinni ponieść zasłużoną karę. Nie pozostawaj obojętny, to wszystko dzieje się przecież na twoich oczach. Po wakacyjnej przerwie w każdą środę oglądaj telewizyjne biuro śledcze.
No już, mamo. Ja jadam. I do góry. Ojej, to nie jest ciocia. Tylko nie z karmelem. Inne też są pyszne. Nareszcie.
Nowość Goplany. Emocje. Podaruj bliskim radość.
Dezodorant Nivea jest niezwykle łagodny dla twojej skóry. Jednocześnie daje ci pewność i skuteczną ochronę przez cały dzień. Dezodorant Nivea. Delikatna pielęgnacja i naturalna świeżość.
Jedziemy do Kanionu Złota.
Dyliżans wymyka się spod kontroli.
Głośnica da sobie radę.
Uwaga, wodospad!
Złoto!
Co o tym sądzisz?
Dajmy znak szefowi kuchni. Już czas na posiłek dla poszukiwaczy złota.
O to zadba mama.
Dokładnie. To Fifi. To chrupiące orzechy laskowe w karmelu, oblane kremem orzechowym i przykryte odrobiną pożywnej czekolady. Mm.
Największy kawałek złota dla naszego szefa kuchni.
Zabawa tkwi w Toffifee.
Czasem wszystko zależy od ciebie. Grafit. Masz to coś. Teraz nowy, zaskakujący smak. Prince Polo Cappuccino. Uwaga, oferta limitowana.
Nie ma nic przyjemniejszego niż tak intensywne uczucie czystości. Odkryj nowy Cif Oxygel z aktywnym tlenem. To wyjątkowa moc tysięcy pęcherzyków tlenu, które pomogą oderwać nawet najtrudniejsze do usunięcia drobinki zanieczyszczeń, pozostawiając na długo lśniące powierzchnie i wyjątkowy zapach świeżego powietrza. Nowy Cif Oxygel. Teraz twój dom oddycha czystością.
Czasami chce się prowadzić, a czasami nie. Nowy Fiat Punto jako jedyny ma siedmiobiegową sekwencyjną przekładnię Speed Gear, taką jak w Formule jeden, lub automatyczną, jeśli masz ochotę na relaks. Przyjdź i skorzystaj z jazdy próbnej. Wejdź w dwudziesty pierwszy wiek z koncesjonariuszami Fiata. Techno Days.
F C Barcelonie nie wiedzie się na razie w Lidze Mistrzów. Barca ma na koncie tylko trzy punkty i zajmuje ostatnie miejsce w swojej grupie. A C Milan jest w lepszej sytuacji. Włosi pewnie zmierzają do awansu. Hiszpanie nie zamierzają się poddawać. Dla Katalończyków porażka z Milanem jest w tej sytuacji nie do pomyślenia. A C Milan, F C Barcelona. osiemnastego października, godzina dwudziesta czterdzieści, tylko w Polsacie. Zapraszamy.
Komedia? Pracownikom pewnej stacji radiowej wcale nie jest do śmiechu. Wielkie show na żywo zostaje posunięte do granic absurdu. Do końca nie wiadomo, co pójdzie w eter, szczególnie kiedy do gry wkracza morderca. Śmierć w eterze. We wtorek, siedemnastego października o dwudziestej trzydzieści.
Chcesz wygrać jeden z trzydziestu samochodów osobowych albo milion złotych? W książeczce otrzymanej od telewizji Polsat znajdziesz kartę konkursową. Uzupełnij przy pomocy kuponów klubu Polsatu obrazek dekodera. Kupony dostępne są we wszystkich urzędach pocztowych. Wpisz czytelnie swoje dane i numer telefonu. Odeślij uzupełnioną kartę na adres biura konkursu, a weźmiesz udział w cotygodniowych losowaniach. Cyfrowy Klub Polsatu. Witamy w dwudziestym pierwszym wieku.
Czy użyłaś Domestosa dziś wieczorem? Używany codziennie zapewnia idealną czystość.
Tylko Domestos czyści najlepiej, zabijając wszelkie bakterie, wirusy i grzyby.
Takie duże mieszkanie, a was tylko troje.
Czworo.
Zawarte w Signalu mikrogranulki uwalniają składnik antybakteryjny, co zapobiega tworzeniu kamienia nazębnego
oraz częstym wizytom u dentysty.
Signal mikrogranulki, specjalista od kamienia nazębnego.
Po co tracić czas w zwykłym banku? W Investbanku wystarczy...
Stan pańskiego konta? Proszę włączyć telewizor i podać telekod osobisty.
Teleinvestbank. Kontrolujesz swoje pieniądze na ekranie własnego telewizora. Investbank. Bank w twoim domu.
Schwarzkopf przedstawia nowość. Krem koloryzujący Diadem.
Czuję, jak jedwabiste są moje włosy. Wszyscy widzą ich intensywny kolor.
To Diadem. Krem koloryzujący, który zawiera prowitaminę B pięć.
Pielęgnacja i intensywne kolory. Bez śladu siwych włosów, piękne kolory, włosy jedwabiste w dotyku.
Nowy krem koloryzujący Diadem firmy Schwarzkopf.
Ahoj, panie Bobrze!
Ahoj! Co trzeba robić, aby mieć takie mocne zęby?
Mm, naturalnie je czyścić pastą Colgate Herbal.
A, Colgate Herbal.
W zielonym pasku Colgate Herbal znajdziesz ekstrakty z rumianku, eukaliptusa, mirry i szałwi. W białym wapni fluor.
Razem sprawiają, że zęby są zdrowe.
Mm, i mocne. Ahoj! Colgate Herbal. Naturalnie mocne zęby i zdrowe dziąsła.
Taft na każdą pogodę. Berlin, deszcz, fryzura bez zmian. Nowy Jork, palące słońce. Doskonała ochrona włosów. Miami, silny wiatr. Fryzura wciąż idealna. Taft na każdą pogodę. Zawsze idealna fryzura.
Prawie zawsze.
Taft na każdą pogodę. Maksymalna ochrona dzięki formule Protectin firmy Schwarzkopf.
Chcę. Pragnę. Potrzebuję. Muszę go mieć. Nowy baton trzy bit. Kruchy herbatnik. Śmietankowe nadzienie. Mleczna czekolada.
Nowy trzy bit. Obsesja trzeciego stopnia.
Mm, to, to było świetne.
Linda i Paul spędzają upojne wakacje na Florydzie. Spotkanie z pewną małżeńską parą staje się dla nich początkiem poważnych kłopotów. Tych wakacji na pewno nie zapomną. Splot dziwnych zdarzeń prowadzi do tego, że Paul zostaje oskarżony o morderstwo. Linda w niedzielę dwudziestego drugiego października o dwudziestej pierwszej.
Not guilty.
Chcecie wiedzieć, co słychać na ostrym dyżurze? Zajrzyjcie i zobaczcie sami. Wiele zmian, obyczajowych niespodzianek i nowych twarzy. Przede wszystkim dwaj nowi lekarze, przystojny transplantolog i doświadczony medyk prosto z Masza. W każdy czwartek o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć premierowy Ostry Dyżur. Tylko w Polsacie.
Specjalnie dla Państwa tylko w Polsacie. trzydziestego października o dwudziestej pierwszej Braveheart, Waleczne Serce. To wspaniała opowieść o męskiej odwadze, dumie i poświęceniu. W roli głównej zobaczą Państwo Mela Gibsona, który również po mistrzowsku wyreżyserował ten film. A w naszym konkursie równie waleczna nagroda. Ekonomiczny i bezpieczny samochód wyposażony w silnik jeden dziewięć S D I, który po zwycięsku wyjdzie z pojedynku z innymi samochodami, spalając poza miastem tylko cztery litry oleju napędowego na sto kilometrów. Posiada również poduszkę powietrzną dla kierowcy i pasażera, centralny zamek, immobilizer oraz elektrycznie sterowane szyby. Oprócz samochodu otrzymacie Sidolux, środek pielęgnujący i nadający połysk podłogom. Zadzwoń zero siedemset osiemdziesiąt sześć siedemset i odpowiedz na pytanie, czy kilt to tradycyjny strój górali szkockich, tak czy nie? Pamiętaj, te osoby już wygrały w naszych konkursach. Nie zwlekaj i dzwoń zero siedemset osiemdziesiąt sześć siedemset. Ten samochód może być twój. Szczegóły konkursu w gazecie telewizji Polsat na stronie siedemset czterdziestej trzeciej.